Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, w końcu zobaczycie naszą zabawę z figurkami w lodzie. Jak pamiętacie zapewne, albo i nie pamiętacie, jakiś czas temu mroziłam figurki zwierzątek w lodzie. Tak więc dzisiaj zobaczycie, w jaki sposób Tomek wydostawał zwierzątka z pokrywy lodowej. A także zobaczycie, ile radości może sprawić kałuża i nowe gumiaki. <laughs> Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, kreatywność dziecka nie zna granic. Zobaczcie, zrobiłam Tomusiowi parówkę z keczupem i przyszłam do pokoju. Zobaczcie, co tu się stało. Już zjedzony, parówka zjedzona, ale obok stała <laughs> kolorowanka. Spójrzcie, jaka precyzja, jak wysmarował tym keczupem normalnie tylko drzwi. Witam Was przy środzie. Dzisiaj <laughs> będziemy się bawić w zamrożone figurki. Pamiętacie, na jednym z ostatnich vlogów zalewałam dwie figurki zwierząt wodą i wsadziłam to do zamrażarki. No i dzisiaj właśnie nadszedł ten dzień, kiedy postanowiłam to wyciągnąć i dać Tomciowi do zabawy. Zobacz, no Tomcio, co to jest tutaj? Co to jest?
Świnka.
A w tym drugim co tam jest? Zobacz, weź no to podnieś. Co tam jest?
Maska.
Owieczka? Zobacz, tu masz młotek, spróbuj to rozwalić, może to coś puści. Ło, zobacz, co tu się stało. Popatrz, a weź sobie to do rączki. Weź to do rączki. Jakie to jest?
Umywam zimę.
Zimne, tak. Ło, spadło. Podnieś. Zobaczcie, odklupał tutaj młotkiem kawałek z owcy. O, proszę. Także Tomcio tu działa ostro. Tu został kawałek, proszę, zobaczcie. Tomek z młotkiem w ręku. <laughs>
Zima łapka.
Zimna łapka? Ojejku, no dobrze. Och, zapaskudziłeś mi tutaj obiektyw. Zobaczmy, co my tu mamy. Już mamy owce, już jest dość mocno roztrzaskana bryła. Świnka jest już też trochę roztrzaskana, już tu widać jej tułów. Także no, dzieje się tutaj, dzieje się.
Bam!
Bam! Ja cię, już jest prawie cała świnia rozwalona. Zobaczcie, jakie zajęcie wspaniałe, naprawdę super. Świnka już została wydostana z lodu, a teraz mamy owieczkę jeszcze, też ją trzeba wydostać, ale już myślę, że za niedługo zostanie wydostana. Co nie, Tomuś? Zobaczcie wy to, jaka to jest zabawa! Resztki lodu zostały umieszczone w misce i teraz Tomasz miesza je przy pomocy rączki i papierku, jak to się nazywa? Ręczniczka papierowego i potem wyciska ten ręczniczek, tak, wyciska go.
No, Grzesiu już nie śpi, obudził się i oczywiście wspina się standardowo na swojego braciszka. No, zobaczcie, podłoga jest jednak cała mokra tutaj, ponieważ no lód porozrzucał się wszędzie dosłownie, po całej podłodze. Także Grzesiu nam tutaj wyciera <laughs> podłogę. A Tomasz walczy, walczy ostro z tym lodem.
Już.
Już? Już wystarczy? Jak mało dziecku potrzeba do szczęścia. <laughs> Nowe gumiaki mamy. Z Aldika. Super! Tomek, wszystko dobrze? Pokaż no się. Coś, co się stało? Chyba zaliczyłeś upadek konkretny, co? Aż chlapło ci w twarz, co? Chlapło ci w twarz?
Tak.
Ojejku. Ty to jesteś cały mokry już, co? Pokaż się. Cały mokry? Co, idziemy już do domu?
Tak.
No to dobrze, to chodź, idziemy do domu. Mokry człowieku. Będziesz tak szedł?
Tak.
No dobrze. Dobra, koniec zabawy, idziemy do domu. <laughs> Dobra, także tutaj Tomek nie wiem. Słuchajcie, my już jesteśmy w domu po tej kałużowej zabawie. Tomek przed chwilą zaliczył szybką, ciepłą kąpiel, ponieważ no wiecie, no cały był mokry, po prostu kapało z niego. <laughs> Jeszcze zanim żeśmy do domu dotarli, postanowił się wysikać, bo już nie mógł wytrzymać. Także jeszcze zaliczyliśmy sikanie pod krzaczkiem. No cóż, no co zrobić? No jak potrzeba, to potrzeba. Cześć, witajcie w czwartek. Dzisiaj zostajemy w domu i będziemy kombinować z jakimiś domowymi aktywnościami. Całkiem niedawno zakupiłam taki oto zestaw różnych rzeczy związanych z brokatem i chciałam Wam go właśnie dzisiaj pokazać. To jest taki zestaw, oczywiście nie piszę tutaj po polsku, zakupiony w Teddy, o ile się nie mylę. Mamy w środku takie kartki z klejem. Tak to się właśnie robi, że tutaj jest taka taśma samoprzylepna, odkleja się i można posypać brokatem i wtedy powstają właśnie takie różne obrazki, które już są wcześniej zdefiniowane. No i mam taką propozycję, żeby dzisiaj się spróbować w to pobawić. Mam nadzieję, że nie zasypiemy całego domu brokatem i że zdążymy, nim Grzesiu się obudzi.
Tak jak mówiłam, mamy tutaj właśnie takie kartki. Trzy kartki są. Mamy cztery brokaty. Jest niebieski, zielony, różowy i złoty. No i jest też pędzelek. Tomek wybrał sobie brokat niebieski, także za chwilę będziemy działać. Słuchajcie, to odkleiłam Tomkowi na początek folię, ale tylko z niektórych elementów albo z części elementów, także widzicie, tutaj jest z babki jest góra odpięta, z lodu jest odpięta góra, część pączka, część lizaka, czego tam, ale zostawiłam na przykład, zobaczcie, cukierka. No, Tomkowi już dałam pędzelek i będziemy działać. No to działamy, tak, pędzelkiem, no. Ła! I no tak, pięknie. Jeszcze tym pędzelkiem, no.
Tak.
Który teraz kolor?
Różowy.
Różowy, dobra, to weźmiemy różowy. No dobra, no to mamy różowy, no. No to mamy zielony, no. Dobra, odkleiłam pozostałą część folii i zostawiam tu Tomasza razem z tym wszystkim. A muszę lecieć do mojego młodszego, ponieważ Grzesiu już się obudził i płacze. Co my tu mamy za dzieło? Dzieło życia. Dobra, dałam Tomkowi kolejną kartkę, tym razem z owocami i Tomek zażyczył sobie kolor złoty. Także teraz pracuję tutaj ze złotym kolorem. A widzę, że jego chyba ulubionym kolorem jest jednak niebieski. <laughs> Dobrze, niech sobie działa, niech sobie działa chłopczyk, niech działa, niech maluje i niech doznaje tutaj tych przyjemności. Zobaczcie, co tu się stało. Brokat się rozsypał na ziemię, albo raczej ktoś mu pomógł się rozsypać. Dodatkowo fiolka z niebieskim jest już pusta, bo się wysypała na kartkę. Różowa oraz złota i zielona również są puste. A Tomcio ma piękne rączki. Pokaż rączki. No, taka złota, fajna rączka. A ta jest taka, a ta powiem wam, że nawet czysta jest. Tak, tutaj ciągle jeszcze powstaje dzieło, a tu już mamy dwa gotowe. Słuchajcie, ciąg dalszy dzisiejszego dnia i teraz możesz. I teraz idziemy na spacer, a właściwie idziemy do sklepu kupić Tomkowi buty takie, wiecie, no już bardziej wiosenne. Także lecimy kupić mu jakieś butki fajne. A Grzesiu jest w swoim nowym kubraczku. <laughs> Tym, co żeśmy wczoraj kupili w Pepco. A Tomasz biegnie, proszę. Standardowo biegnie swoim ulubionym tunelem. <laughs> Musimy niestety iść, bo Grzesiu się niecierpliwi bardzo, Grzesiu nie lubi. O, leci Tomek. Dobra, no to ostatni i do mnie.
No. Ostatni raz, wiecie, no ostatni raz, no to co mam zrobić? Muszę mu pozwolić ostatni raz. Grzesiu ostatnio strasznie się zrobił niecierpliwy, wiecie? Nie można go do łóżka włożyć, nie można go <laughs> przewinąć, nic. A biegnie mały bohater, biegnie mały bohater. Masz patyk? <gasps> O, super! Ale masz patyczek. Dobra, to możemy iść? Idziemy, bo się Grzesiu niecierpliwi. Idziemy. My już jesteśmy w domu i powoli będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Jak widzieliście, ostatnie dni minęły nam bardzo emocjonująco i mieliśmy masę rzeczy do roboty. Życzę Wam również takich wspaniałych dni, w których macie tyle pomysłów i różnych rzeczy do zrobienia z dzieciakami, tak żeby ten czas wykorzystać jak najlepiej i jak najbardziej efektywnie. No i co? Póki co żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny odcinek. Aha, pamiętajcie o subskrypcji. Cześć!